Hej, cześć i czołem, dzisiaj nagrywam z moim niskim kolegą Powiedz coś.
Siema, tutaj Ghosty Kitek i nagrywamy animację.
Bardzo interesujące, będziemy nagrywać razem animacje i inne rzeczy.
Cześć!
Jestem Marek i pochodzę z Opola. Byłem bezdomnym małym królikiem, dopóki nie dołączyłem do tego kanału. Wyjdź z mojej toalety! Małe króliczki jak ja potrzebują trochę prywatności. Wyłaź, kurczaku!
Nie wyzywaj mnie, ja ci nic nie zrobiłem. Proszę mnie nie wyzwać.
Ja ciebie nie wyzywam i po drugie, jesteś w mojej toalecie.
Ja się tylko patrzę, jak ty robisz kloca.
Ale i tak to jest czas dla mnie, wyjdź stąd!
Rozumiesz, ja tylko patrzę się, jak ty robisz kloca, weź mnie nie przerywaj, gdy ja mówię. Rozumiesz?
Nie uspokajaj mnie! Wychodź stąd! Natychmiast!
Uderzę cię dwoma rękami.
Ha! Nie masz rąk, ty kurczaku niedożywiony! Ha, ha! Wysadzę tą budę! Dosyć mam tego!
Masz granat.
Króliki zawsze mają tajemnicę. Ech, kolejny dzień, kolejny dolar.
Candy Cadet. Come get your candy here. I have candy all day, every day. Candy, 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 candy. Now I will tell you a story.
O króliku uciekającym z jego planety, który został zaatakowany przez machinę zabijającą jego przyjaciół. Lecz Karzeł Błoni rzucił granat i uratował każdego.
Return to Candy Cadet again, and maybe I will tell you a story.
Wow, ale fajnie oglądać. Taki mały czerwony.
Allah Akbar!
O nie!
We will hunt you forever until you've burned in hell.
Can't wait to meet you. So join the animatronic family. We open real soon. Try your best to hold on to sanity. Come get to know me. And you won't wanna leave after tonight. Down here we're lonely. And we would love you to join us for a ride. You've been through 20 long, frightful nights. You've seen their faces, felt all their bites. You know our show is so far from over. And Freddy told us you're an organ donor.